Ja nie wyjdę.
No. Siemano widzowie. Gramy dzisiaj znowu The Maze. Co to jest w ogóle? Nie. Um, to y, no, gra ze mną Luizeczka. Czyli Luiska, o właśnie. Y, gramy.
Wyłączam.
No. Dzień dobry. Co się stało? Czemu tak ramiona do góry lecą?
Nie wiem, ja też tak miałam, jak grałam.
Mm, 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 mm.
Niestety.
A myślę, nie wiem, ja mam połamane nogi, jak kucam. No. A i w ogóle w komentarzach możecie zgadnąć, ile Luiza ma lat. Na pewno więcej niż cztery.
Tak. Właśnie. Taka malutka to nie jestem.
No weź, bo ich zmylisz.
Hm.
Dobra. O jest, Luizka.
Ogólnie. No.
Jezu, ta moja żaba.
No bo ty jesteś tą, nie wiem, nieromaną żabą.
No, dobra, chodź, idziemy.
No a ja latarkę.
A, no tak, przecież...
A więc, dobra, ja teraz biorę na odwrót.
O Boże, to będzie ci ciężko. Dobra, chodź.
Nie bardzo. <laughs> Czemu tu jakiś, nie wiem.
Ślady, trzeba zrobić zdjęcie.
A pamiętasz, jak w tamtym filmiku powiedziałam, że jakąś czarną bestią Hello Kitty jestem?
<laughs> No.
A, ale jak jest tylko mówię.
O Jezus Maria. Zdarzyła się awaria. No zdrowie. Gdzie ty idziesz? W ścianę wchodzisz. Dobra, czekaj. Czekaj.
Ale ja... Ale ja dzisiaj idę pierwsza. Umowa.
Dobrze.
Ej.
Słyszałem to. Jestem z tobą!
Co?
Jezus! Jest tutaj.
No co to? Gdzie?
On tu idzie.
Ta kolejna siekiera.
O kurka. Podnieś. Dobra.
Podniosłam.
No potwór.
Dobra.
Ej, oni na potwora polują.
A nie potwór na nich?
No nie. Ej, chodź tutaj ze mną.
Jestem.
No oni potwora chcą zjeść.
No czekaj.
No tu chodź, idziemy za nimi.
Ej, Kejwa widziałam.
Ej, kolejny ten. Mogę podnieść?
U. No.
Nie mogę.
A ja? Czekaj.
Czemu oni rzucają tymi siekierami bezsensownie?
No właśnie, ja nie wiem. Ile ty tych siekier?
A, idzie tu!
O Boże!
O kurwa!
Chyba się.
Ej, ale oni tacy nie... Walnąłem go!
Moje.
No i
Nie chcesz mi zabrać baterii. Uciekaj!
ja nie patrzę w ogóle się na niego.
On biegnie.
On mnie w ogóle nie widział? Dobra. E, czy ty mnie tam...
On cię... Zjadł Luiza.
Ej, babci to klimatu przydaje chyba.
To u Luizy, nie u mnie. O, jest bateria.
A szkoda, bo miałam siekierę.
Dobra. Walnę go na łeb jeszcze raz. Dwuje.
Czemu dwie?
Chodź. No. Fajnie.
Na, naprawdę zjadł cię?
No zjadł mnie.
No fajnie.
No.
Bo akurat jesteśmy razem.
Ogólnie to już nie będę tak krzyczeć jak w poprzednim odcinku, bo już się nie boję aż tak bardzo. A dlaczego tu jakiś typ w ogóle bez głowy stoi? No weź, bo ty pobiegasz beze mnie.
No wiem, ale na tej przepaści się zatrzymam.
Dobra, ja już jestem i tak koło ciebie.
Żeby... No, co ty mi zrobisz?
Ty dos- dostałaś w łeb.
Ale od, od czego?
Nie wiem, ale leżysz. Czy ja mogę na tobie?
Ja... No.
Cześć, no wstawaj, skocz.
Ja?
No skocz. No.
Ale co to w ogóle miało być?
Ale bo ty kucasz.
Wiem. Trzy, cztery.
W tym samym czasie. Ty straciłaś H P.
Ale... No.
Jestem z tobą.
No znowu?
No, fajnie. Dobra.
Olek, jak coś kolejnego będzie, zostawisz mnie.
Ej, oni znowu go walą na ryj.
Gdzie to jest w ogóle?
No.
No wiesz, że ja cię zgubiłam?
No za tobą jestem. Tutaj chodź. Oluś. Jak to bliska.
No, masz
Zjadło kogoś. O.
Co?
Chodź.
Co wziąłeś?
No, siekierę masz tu.
No zostaw.
Chodź.
Ne.
Tu są. Chronię cię. Uciekaj!
Czemu?
Do mnie chodź.
Ale ja się na niego nie gapię. Wiesz, że jak się nie patrzysz, to cię on nie złapie.
Poszedł. Poszedł. Poszedł sobie. Możemy się ruszyć.
Ja idę z tą, w tą stronę.
U, co to?
A gdzie ty znowu wziąłeś?
No tutaj jestem.
A co ty znowu wziąłeś?
No, bateria.
No.
Ty patrz, jaki fajny.
Robimy zdjęcie. A da go się do góry wywalić? To wyglądało źle.
Nie da się. Ale jak będzie telefon, to mi dasz.
O, usiądę na nim. Dobra, nieważne, nie było tego. Chodź.
Idę z tobą. Ja idę pierwsza.
Najwyżej jak będę na no. Nie, nie będziesz pierwsza.
Idę.
Dobra, to cię zje potwór najwyżej. Ja idę z moją siekierą, obronię cię.
Tutaj?
No, tu możesz iść. A wiesz, że ta siekiera daje mi światło? Słyszałem, jak go walnęli. No i to jest gdzieś tu.
No, czekaj.
No, gdzie ty? Chodź. To jest tu.
Gdzie? Czemu ja biegam?
Biegniemy tu. A, bo tutaj jest ten mały.
Mały?
No, mały. Jest mały.
Gingi.
Tu jest mały. Tu jest mały. Ile tu siekier leży.
No właśnie.
O kur...
Co?
Umieraj. Dawaj mi siekierę. Ile ten gościu ma siekier?
Nie.
A! Gin,
Miałeś nie przycisk.
O kurna! No jak te siekiery latają? O kurna, moja pośladka. Gin! Zabijemy cię. Gin, nie odwracaj się w naszą stronę. Gin!
Co to było?
Nie, nie.
Ale
Bo oni mają... Ej, dlaczego moja siekiera tak wolno poleciała?
ja też tak mam. No właśnie.
Ej, dlaczego moja... Ej, widzieli... On jest za nami, potwór!
Dobra, dzięki. Nie wiem, to
O! O Jezu. Nie wiem.
Boże, co to miało być, Olek?
Nie wiem, ja umarłem. Muszę iść do was jeszcze raz.
Serio? Świnko, umarłeś. Ale, ale fajnie to jest, jak normalnie,
Ała! No co je... No ała!
normalnie jakby fajerwerki były.
No dwa razy kamieniem dostałem. No o co chodzi?
Normalnie jakby... Ej, ja się boję, że...
A spadłem na dupę.
Ale czemu tak dużo tych siekier i tak tylko jedną można wziąć?
Słyszałem to. Biegnę do ciebie, nie wiem, gdzieś, gdziekolwiek.
Widziałam potwora.
Ja jestem przy tym, co ma tego.
Telefon?
No, ale nie ma tu telefonu.
Ej.
No ja pierdzielę, jestem w ślepym zaułku.
Uuu, on się na mnie gapi.
Nie wiem, jak próbuję was znaleźć.
W ogóle ten potwór się na mnie gapi.
Ja w ogóle gdzieś biegam. Dobra, wiem, gdzie jestem.
Ej, ja się boję, że ten potwór zaraz, nie wiem, zabije mnie.
Zjadł kogoś, słyszałem cię.
Ej, odwróci się do tyłu.
Boże, jestem gdzieś obok ciebie.
O! To było... Ale...
Jestem tu!
Boże, to było...
Zjadł cię.
No.
Słyszę to.
Bo jakby inaczej chciał mi zjeść.
Ja nie wiem, gdzie ty... Je... Ja byłem tam.
A ja, on je zjadł akurat. Zawsze musimy mieć coś szczęście.
Oni tu znowu walą.
To ja tam idę. No to
Leż, gościu. Nie mam do kogo zbierać. Nie mam do kogo zbierać. Jezu, on tu przybiegł. O kurka. Co się dzieje z tymi siekierami? Nie! Co się dzieje?
Ej, to nam...
Ochrona! Ochrona anty-infekcja. Ochrona. Co tu się dzieje? Co to? Ochrona maski, Jezus Maria. Co się dzieje?
Telefon.
A! Słyszę to. Słyszę to. Ja biegnę. Ej, mi się włączę. Ej, cały czas żongluję, ale on się. Ej, czy to leci tak założyć?
Dobra, jak coś, to ja mogę
Kurna.
Ej, jestem
Czekaj.
O Boże!
No jak ja? Teraz to jest horror.
<coughs> Ja też nie.
No bo to nie grasz. Hm. Dobra, widzowie.
Olek, ja mam to. Pamiętaj.
O Boże, ja wiem, gdzie tam jesteś. Stój tam.
Okej. O, jakaś babka tu jest.
Jezu, szybko.
Jestem w tym gościu, co miał telefon.
Mm.
Jak coś, to ja mogę zadzwonić po sto.
Dobra, idę tam. Jezus.
Co?
Nie wiem.
Ej, potwór chyba tu idzie.
Słyszę to.
Do ciebie czy do...
Jestem obok ciebie!
Siebie.
Znalazłem cię. Chodź.
Ej, masz, masz telefon czy coś?
Chodź. Mm-mm. Nie zadzwonię po sto dwanaście.
Znaczy ja mam telefon. Ja zadzwonię, jak coś.
Zadzwoń po sto dwanaście.
To ja mam.
Chodź.
Ale ja też umiem po sto dwanaście.
Chodź, chodź. Chodź, chodź.
Po prostu sto i dwanaście.
No biegnij, a nie sobie tak ojdziesz.
No idę.
No.
Biegnę.
Dobra. Jak słyszymy potwora, to znaczy, że trzeba tam iść.
Okej. Ja idę tam, gdzie...
Dwa. Dobra, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
No. Ale gdzie...
Tu za tobą jestem. Dobra. Ej, ich chyba zeżarło. Chodźcie tu. Ej, ja się nie boję.
Ja też. Czy trochę wystraszyłam, wiesz?
Mhm.
Ej, Olek, a... Ej, właśnie.
O kur...
O Boże!
Chowam się. Gdzie jesteś?
A ja mam... Właśnie.
Jestem z tobą tutaj.
Ja mam kamień i baterię.
Dobra, ale od, odwróć się, bo ja tu jestem.
Ja mam kamień i baterię, jak coś, wiesz?
Dobra, chodź. To już się...
O!
Aaaa!
Ej, da się rzucić w niego tele...
Czekaj. Weź sobie włączenie, yy, znaczy biegnięcie.
baterią?
Dobra, nie, masz. Włącz sobie i stań, stań, stań za mną, to znaczy obok mnie.
No.
I biegnij i podskakuj.
Cię goni.
A to ty?
<laughs> Ja nie idę, bo wiesz, że ja tam nie poszłam.
Dobra, czekaj. O ja! Jak to się udało!
Ej, ej, a może... A zadzwonię po sto?
Po sto dwanaście zadzwoń, czekaj.
Ja zadzwonię, ja umiem.
Ty, za tobą potwór stoi.
Nie.
Żartuję. sto dwanaście. Kal.
I co mam teraz?
I teraz klikasz. Dzwonisz! Dobra.
I co teraz?
Chodź za mną.
Idę.
Schowaj sobie ten telefon. Dobra, idziemy w stronę potworka.
Fajnie! Ej.
Widzę go.
Co?
Widzę go.
Ej, mam tam iść!
Uciekaj!
Czemu?
Bo był za tobą, ty się, on cię pogłaskał po głowie.
Nie mogłam.
Ja, ja, ja uciekłem. Widzę, widzieliście to, ja uciekłem. Zacząłem skakać, Luiza wyszła za rogu, złapał ją i jeszcze mnie złapał.
A czy on mnie na sprawę pogłaskał na głowie?
No on cię po głowie pogłaskał.
Widzisz, ja dobra jestem.
No, ale tak normalnie cię posmyrał.
Dobra, chodź tu.
Dobra, idziemy, widzowie. To jest śmieszny filmik, nie straszny. Halo, ale to halo, przecież to miało być straszne, nie śmieszne.
No właśnie.
To jest horror, musimy się bać.
A ja się nie boję.
Ale to się bać nie da.
Ej, czekaj, ja ci zdjęcie zrobię.
Mm, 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 mm. Aha, dobra, to poczekaj.
No.
Pięknie. Nie wiem, jak się...
No nie widzę cię.
Nie widzisz mnie.
Żabo głupio.
Ja nie żaba głupia. Ja jestem żaba mądra.
Para. Nie właśnie. No nie.
Padłem. No nie, dobra, znajdę cię.
Coś ci znajdę. Ja szukam telefonu na razie co.
Szukaj mnie, bo sama nie wiem gdzie, czy się odnajdę. Dobra.
Kiedy?
Ta, byłem za nim. To bąta. Przeszedłem pół mu chyba przed ryjem.
Ej, ja biegam, się nie boję.
Super, no ale ty ja chciałem cię znaleźć.
No ale ja szukam telefonu.
No gdzie ja jestem w ogóle? Telefon, ten telefon. Ej, widziałem twoje światło chyba.
No.
Gdzie ty?
Ja tu jestem w takim małym... O.
Ja wiem, gdzie jesteś, ale nie pamiętam, jak się tam dostać. Widzę go. Widzę go. On poszedł.
Ej, ja na pewno nie przy potworze. Po, przy potworze. Dobra.
Hmm.
Ej, Olek, mi się cały...
Byłem.
Co?
Nie, nie.
Mi się cały czas wydaje, że przy mnie potwór sto, stoi, bo ty masz jakąś plamkę na telefonie.
No, no nie, no to nie jest to. Aha.
Czy pewnie od tej szybki.
No, tak, to prawda.
A ty dalej masz szybkę?
No, ale będzie trzeba nową założyć. Dobra, widzowie, ja nie wiem, gdzie ja mam iść. No, zjadł. No i ja akurat miałem iść tam, gdzie jest potwór. O, telefon.
No bo myślałam, że...
Thank you.
Ale na, na razie...
Mogę to wyrzucić? Nie mogę tego wyrzucić.
Ale szkoda, że jak się...
O!
Co?
Wyjdź!
A miałeś na
Czy, ale nie, on chyba się zastanawiał, że ktoś zginie. Czyli ten kościotrup to jesteśmy my, chyba. Mam taką teorię.
Dobra, to ja idę już do tej dziury. Tylko nie wchodzę do tej dziury.
Ej, w sumie to jest osiemnaście minut, to chyba już wystarczy widzom, co?
O nie.
Czy jeszcze... Dobra, ostatnia rundka, wchodzimy do...
Nie, godzina.
Nie, nie będziemy godzinę, do, żeby było dwadzieścia minut chociaż.
To zaraz następny nagramy.
Bardzo długo, bardzo długi filmik będzie dzisiaj, widzowie.
Ale a może zaraz...
A, no kurwa. Kurna.
Ja usłyszałam inne słowo.
Nie pra... Co to się dzieje?
Ty naprawdę tą, taką baterię znalazłam.
No to bateria lata. Aha, no super, znowu jesteśmy sami.
Ej! A wiesz, że ja jestem w tym miejscu, co wcześniej byłam? Znaczy, nie. Aż mam cave. Cave.
Kafe.
Co tu za cave?
O, kolejna bateria.
Ej, patrzcie, co za cave. Powinno być wyjście.
A ja wiem, gdzie ty jesteś.
Proszę, chodź.
No ale ja nie wiem jak to...
Tak, tu, tu byłam gdzieś.
O. Ej, to jest to miejsce, gdzie ja zginąłem.
Ej, tu gdzieś jestem. To były te wąskie, wiesz.
To jest ta dziura.
Nie, ja cię nie widzę.
Dobra, nie wiem. Jezu, słyszałem to. O kurde. Nie! Dobra. Jeszcze raz, widzowie. Jeszcze raz.
Ej, wiesz, że ja chyba byłam obok ciebie.
Super.
Była, jestem w tym miejscu, co ty byłeś.
Mhm.
Ja. Nie wiesz. Olek, zawsze jesteśmy w tym miejscu, jak umieramy.
No, dobra. Skakuję na tyłek. Jestem.
O Boże, pajęczyna. Się wystraszyłam, że to jakiś potwór na ścianie jest.
Mhm.
Ej, na razie stuków potwór.
O, znowu jestem tutaj!
Potwór, widzę potwora!
Znowu ją zjadł. Pewnie teraz będę tutaj, gdzie ty będziesz.
dwadzieścia minut teraz.
No dobra.
No ale co z tego, nie obchodzi mnie to.
Dobra, widzowie, ja nie wiem, ja się zresetuję i pożegnamy się ładnie z, z Luiską w kamperze. Luiska, cześć.
No.
Pożegnaj się ładnie z widzami.
Do widzenia, widzowie.
Pa, pa, widzowie, i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Pa!